Poranek Radia Tok F M.
Kiedyś ministrem sprawiedliwości był Jarosław Gowin. Jak historyk ocenia tę zasłużoną, kontrowersyjną postać?
Historyk może o ministrze Gowinie tylko się wyrażać w superlatywach, bo to jest, chyba był to dziewiętnasty minister sprawiedliwości, o ile dobrze liczę, a to jest, był pierwszy w końcu minister sprawiedliwości, który kazamaty dawnego U B, czyli Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, zamienił w muzeum. Jeszcze podjął wszystkie decyzje, to już tylko kwestia czasu, kwestia urządzenia ekspozycji, więc osiemnastu nie mogło, Gowin mógł. I historyk o pan ministrze Gowinie zawsze z atencją, zwłaszcza że lanie by mi spuścił prezydent Komorowski, gdybym co innego powiedział, bo prezydent Komorowski w różnych swoich społecznych rolach o tą Koszykową, gdzie jest siedziba Ministerstwa Sprawiedliwości, a dawniej siedziba U B, bardzo zabiegał i w końcu udało mu się ministra Gowina jako sojusznika zyskać i tą decyzję podjąć.
Jak widać, trzeba się było jednak spieszyć, bo tak szybko odchodzą.
Nie było to intencją <laughs> prezydenta, żeby naciskać na ministra w tej sprawie, ale, no ale rzeczywiście, zresztą mam nadzieję, że pan minister Biernacki akurat tym przetartym szlakiem przez ministra Gowina pójdzie i, i że znowu nie zwycięży taki urzędniczy interes pracowników resortu, no, którym te piwnice tak naprawdę nie były potrzebne, ale, ale bronili tego jak niepodległości.
Pan prezydent nie ma jeszcze opinii, czy się raduje, czy, czy, czy się jeszcze nie raduje, że jest nowy, jeszcze lepszy minister sprawiedliwości.
O stanie uczuć prezydenta przesądza konstytucja. W tym ładzie konstytucyjnym prezydent owszem powołuje, odwołuje ministrów, ale wnioskodawcą i głos rozstrzygający należy do premiera i, i prezydent przyjął taką zasadę słuszną w świetle naszej konstytucji, żeby nie komentować tych zmian życzliwością, zwłaszcza na starcie darzyć każdego. E, ciepłe słowa mówić o odchodzącym, no bo to jest taki moment, no, gdzie ten, te życzliwe słowa prezydenta ratują atmosferę no, takiego trochę pogrzebu, no bo, bo jak polityk odchodzi ze stanowiska ministerialnego, to, to przecież to nie jest dla niego radosny moment. Także tu nie należy oczekiwać jakichś komentarzy prezydenta czy jego współpracowników, zwłaszcza że przecież dotychczasowe, dotychczasowa droga pana ministra Biernackiego to droga bardzo taka pozytywna. Cóż może powiedzieć pan prezydent Komorowski o ministrze Biernackim, swoim koledze z rządu Jerzego Buzka?